Witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem Gtul. Dzisiaj zagramy sobie jako grzyb. Jakieś tam geny tutaj są, ale wszystkie mamy. Kontynuuj na poziomie normalnym i nazwijmy go Kononowicz. Zaczniemy, wiadomo, oczywiście w Polsce, na Podlasiu najlepiej. Zwiększymy pręd- prędkość, żeby to szybciej leciało. No, nasz będziemy się rozwijali dość długo niestety. O, jednak nie na Podlasiu zaczęliśmy, tak w Poznaniu, <laughs> można tak powiedzieć. Rozprzestrzenianie się sobie zbadamy przez gołębie, bo w końcu Polska jest chyba kwalifikowana jako kraj rozwinięty, a nie wiejski kraj. No, to super. Polska wiejskim krajem. A ja gołębie wziąłem. No to teraz owce w takim razie jak wiejski kraj. Już kilka razy grałem grzybem. Niestety mi się nie udało wygrać, bo jest to dość trudny tryb zarazy, no bo mamy zdolności specjalne, które no rozprzestrzeniamy się bardziej przez te zdolności specjalne niż przez jakieś takie normalne ludzi na przykład, czy tam coś. Czasem się zdarzy, ale to rzadko jest bardzo. Mamy jakieś punkty, to weźmiemy odporność na antybiotyki. A w ogóle co tam Polska ma? Że wilgotnym. Aha, i zimnym. No jakiś objaw nudności, ale to raczej szybko nam dość idzie to zarażanie w tej Polsce. Pewnie przez te owce. Ja w Polsce żadnych owiec nie widziałem, więc ja nie wiem jak to, <laughs> jak to działa, że przez owce się zarażamy, jak w Polsce ich nie ma. No jak zimny kraj, no to bierzemy odporność na zimno. No nie wiem, o co chodzi, ale na pewno jest jakieś osiągnięcie, żeby to zrobić. Sprawdzałem i chyba to nawet zrobiłem. To trzeba się dostać chyba do te, na igrzyska chyba olimpijskie tam do Brazylii. Coś w tym stylu. I kolejne punkty mamy. Ale na Podlasiu już jesteśmy. No więc musimy zaczekać. Może teraz rozwiniemy, no właśnie to rozprzestrzenianie się. Do Nowej Zelandii się dostaliśmy. Nie wiem, jak to możliwe, że stąd nagle jakaś chmura zarodników dostała się do Nowej Zelandii.
Objawy torbiele, one chyba nie są jakoś specjalne. Mocne. No to weźmiemy wodę, rozprzestrzenianie się wodą, bo też chyba to jest wilgotny klimat. O! Bo dostaliśmy się tak na jakiś kraj Bałtyku. No w Polsce już prawie nikt nie jest zdrowy, więc zaraz nas niestety dostrzegą. A ja użyję sobie z kolejnej tej umiejętności, mamy ich dość dużo. No ci już odkryli, więc nie jest najlepiej. No jak cały kraj jest zarażany, <laughs> to trudno, żeby nie wiedzieli, że taka choroba istnieje. Tak on... Tak, Kononowicz się chyba dostał do tego. Dostanie się chyba do Brazylii. Coś możemy zrobić? Nie, ale objawów jeszcze nie robimy, bo nie chcemy na razie zabijać. O, i kolejny kraj już zarażony jest. People infected. <laughs> Tak. Ludzie, którzy zostali zainfekowani przez Kononowicza, dostali się do Brazylii. No to grzyb Kononowicz się rozwija. Yy, utrudnia... Tak, to weźmiemy, żeby dłużej robili to lekarstwo. No we Włoszech już trzydzieści osób jest. Dość mało jak na razie. Dziwne, że na Niemcy jeszcze nie przeszło. Choć gołębie zrobiłem, więc powinno tam przelatywać przez tą granicę. O, i chyba jesteśmy tak na Niemczech. Albo w Niemczech, nie wiem jak to się mówi dokładnie. No ale już mamy tak mało osób. Tak maluteńki procent jest, ale już czerwono się dzieje tutaj na Ukrainie. Czerwona rewolucja. Kononowiczem. Trzeba będzie wziąć odporność na ciepło, żeby tutaj do Afryki się dostać z tych Włoch. Więc następna będzie ta umiejętność. Ile ona kosztuje? szesnaście aż punktów. No dość dużo. Na razie chyba jakoś specjalnie nie chcę nad tym lekarstwem pracować. A jaki tutaj jest klimat? Gorący, czyli no też tam się będziemy w Ameryce rozprzestrzeniali szybciej. Więcej punktów chcę. Halo. Panika wokół sokowirówki. Coś mi się wydaje, że to też jest jakieś osiągnięcie z tą sokowirówką. Jakoś nie chciało mi się tego czytać specjalnie, ale można zrobić. O, jesteśmy w Rosji. Rozprzestrzeniamy naszą czerwoną rewolucję Kononowicza.
szesnaście. To jeszcze dwa. O, już mamy. I powinniśmy się tutaj szybciej teraz rozwijać. No tak. To jest do jakiejś Argentyny pewnie niedługo trafimy. Największy problem jest z tą Grenlandią i z tymi wysepkami małymi. Na szczęście już do Nowej Zelandii jakoś się dostaliśmy jakimś cudem, w ogóle nie wiadomo. No tutaj nie ma żadnego klimatu, to nie jest ani ciepło, ani zimne. Nie wiem, bogate i chyba... O. Ja z samolotów nie rozwijałem, ale jakoś trafiliśmy tam. No, dwanaście osób jest zarażonych tam. No i do Japonii, więc już jedna wyspa z głowy. O, dobrze, suche wiatry, więc pewnie możemy się dostać gdzieś do jakiejś Afryki. Wymioty, no nie wiem, czy to dobrze dla nas. Będą chcieli szybciej robić to lekarstwo. Ale zwiększa ryzyko zarażenia, więc ja sobie teraz powietrze rozwinę. <laughs> Jak się czerwono nagle zrobiło w tej Brazylii. W Argentynie to już jesteśmy. W Belgii. Z Grenlandem jest największy problem, bo to jest jeden port. Jak go zamkną, to tam się nie da dostać. My jeszcze tym grzybem jakoś to możemy zrobić, bo w końcu mamy tą umiejętność fajną, którą właśnie użyjemy. I jesteśmy gdzieś w Afryce Wschodniej. No, coś tutaj jeszcze, Finlandia. Czyli tutaj. No ta Afryka troszkę wolno, więc jeszcze jedno weźmiemy. No i już tutaj jesteśmy, lecz potrzebowalibyśmy jeszcze odporności na ciepło jednej. Za trzydzieści aż punktów. No, drogo, podrożało wszystko. W Chinach, w Korei jeszcze trzy punkty. Jesteśmy na liście obserwowanych chorób. Jaki niski, na szczęście, więc nie chce, nie chce im się pracować nad lekiem. Australia została, Grenlandia, Islandia. O, mamy trzydzieści, więc bierzemy to. Jesteśmy w Panamie, czy tam w Ameryce Wschodniej. No, szybciej się rozwijaj. Za wolno lecisz. osiem procent lekarstwa, my do Grenlandii się nie dostaliśmy. Dobrze, że jakieś tam Iraki, Irany. Nie, tu jest Iran.
Nie byliśmy w Szwecji, ale na Nowej Gwinei jesteśmy. Tsunami. Na Filipinach. To jest gdzieś. Jakaś wyspa chyba tutaj. Nie wiem, gdzie to jest do końca, ale jest. Jeszcze odporność na zimno. A co to w ogóle robi? Patogen rozwija utwardzoną powłokę, stając się wysoce odpornym na warunki atmosferyczne i w, tym, w dwóch klimatach. No dość mocne to jest, ale drogie. No nie lećcie do Japonii, tylko gdzieś, nie wiem, tutaj, do R P A. <laughs> Jak znowu czerwono. Rosja też czerwona. O. No jak przydałoby się to rozwinąć. Choć nadal nie jesteśmy na tej Grenlandii, więc jak przetrwają, to wszystko będzie wina tych Grenlandczyków. I kolejne rozwinięcie to jest to samo, tylko są dwa drzewka. O, Islandia już jest. Ogłasza... To nie wyjdzie to Air Cure, to nigdy nie wychodzi. O jedno, już jest piętnaście procent. Nie zauważyłem tego. Szybko, na Grenlandię. To jest jeszcze w ogóle... Zamykają lotniska. Tam jest tylko tyle osób zarażonych? Mało. Wielkomiejski kraj. Mamy punkty. Żeby dłużej się robiły te leki, to zrobimy to. To chyba działa tak samo. Jest taki sam opis. Oddolnią zakaić nowy kraj. Halo, Grenlandio. Czekamy na ciebie. Ja czekam na Grenlandię. Dobra, Madagaskar jest. Grenlandia tylko jest zdrowa. Więc nie jest dobrze. Dostaniemy... Jest, dobra, jesteśmy już na Grenlandii. Więc teraz trzeba zabijać powoli.
No to się chwilę zaraz rozwinie, więc... Wymiotowanie na odległość. To jest chyba, nie wiem od czego to się dzieje, chyba kaszel i może wymioty. I to musimy nazbierać. Niewydolność wielonarządowa. To zabija jak szalony. Pierwszy zgon. Oby nam się to udało, bo już tyle razy robiłem, chyba trzy albo cztery nawet. Tym grzybem grałem, mi się jeszcze nie udało. Lekarstwo. Anemia, dobrze, mutujcie się. Zaraz nie będzie nikt zdrowy, to wtedy... Teraz zbieramy już na... Na to. Za wolno zabijamy, halo. Tutaj jest jeszcze trochę zdrowych i na Grenlandii... Nie, w Kanadzie. Ale już umierają powoli wszyscy, więc... Halo, punkty D N A potrzebuję, żeby zabijać. Dobra, już nie ma żadnych zdrowych ludzi, to usuwamy to. No to może jeden jest zdrowy, ale to powinien się zarazić. Już nie ma żadnych. O, potrzebuję punkcików. Halo, bo zaraz zrobię lekarstwo i będziemy zgubieni. Jeszcze dwanaście. Umiejętności. Dewoluj. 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 Też dewoluj. Ile mamy? dwadzieścia sześć. Jeszcze cztery punkty. Halo. Punkty cztery. No zaraz im się uda. Co z tego, że więcej ofiar niż przy czarnej śmierci, jak nic nie zabiliśmy. Chyba mi się uda niestety. Jeden punkt tylko zostaliśmy. I zrobili lekarstwo na Kononowicza niestety. Nie udało nam się pokonać świata. Kononowiczowi jednak nie uda się nigdy podbić całego świata i, i zawładnąć nim. A dziękuję za oglądanie, tak. Jeśli film ci się spodobał, zachęcam do łapki w górę oraz subskrypcji mojego kanału, bo mi miło. Teraz możemy jeszcze ich pozabijać. Jak ktoś był chory, to no niestety, nie udało mi się. Żegnajcie. Cześć.